Dzień dobry, dzień dobry kochani, z samego rana. Dzisiaj wyruszamy w podróż walentynkową po Ponidziu. Pierwszy raz o tej porze pojedziemy sobie w stronę Nidy, zobaczymy, jakie tam są tereny. Mam nadzieję, że zobaczycie i dam radę nagrać cokolwiek, bo nigdy na rajdzie nie mam czasu tego nagrywać i nie mam jak nagrywać. Tutaj Zuzia wcina Knopersa, tam Maksiu rozmawia sobie i gra w Rollboxa, standard oczywiście. Także czekamy na mamusię i jedziemy na mini wyprawę po Ponidziu. Walentynkowy rajd z Waza 4x4. Jest tutaj patrol. Mamy jeepka, ten nasz jeepek były, teraz Przemek ujeżdża. Frota. O, frota Wiktora. Biały jeepek. Jest nasz Raptor. Wreszcie przyjechał. Dzień dobry. Cześć. Dzień dobry. <laughs>
Siema.
Na diecie. Paulina jest wiecznie na diecie. Ja ostatni. Pączki. Kto chce pączki? A tam chłopaki se jeżdżą. Pokopali się, pobawią się i elegancko. O, ogłoszenie parafialne. Polecamy jeepka. Niejeżdżony w terenie. Nowe zawieszenie, nowy olej i to wystarczy. <laughs> Poleca Kasia. <laughs> <laughs>
No.
A, w tych LEDach. To jest rozgrzewka. Ponczuś i przepitka do ponczusia.
Tak, dobrze, No.
<laughs>
A to jest na bimbrze? Ale tak delikatnie czuć, bo ja za bimbrem to nie jestem, ale tak nie czuć tak właśnie.
To jest eleganckie. No, no.
Delikatnie. Tak tylko, no. Bo tak to bimber dla mnie to tak jak whisky w sumie smakuje.
Tutaj mistrz robi to.
No nie, dobre, dobre, takie właśnie fajne, delikatne.
Już? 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 Już?
A żeby był dowód, jak policja będzie mówiła, że żeśmy nie pobrudzili asfalt, to będzie, że posprzątane. A, jest szpadel.
Jest to?
No, jakiś jest. Jeszcze uwiecznię Paulinę, jak zamiata, żeby było uwiecznione. Jak policja będzie mówiła, że było brudny asfalt, to To iRobot tak posprząta.
To nie ja, to iRobot.
Nowa opcja, prosto z AliExpress, dostawa wczoraj.
O, faceci stoją, patrzą się, a kobieta robi.
Czekaj! Paulinie pokażę, że ja robotny jestem.
Tak, dokładnie, tak. Elegancko.
Brrr. Zimno! Zimno! Zamarzło. Dobra.
No, no, no.
Otwarte jest.
To teraz ten, pojedziemy. O tam właśnie, no. Właśnie. Oni tam na samą górę wyskakują. Patrz, no oni są przekozaki. Tam się pokopali.
A potem
Dowody muszą być.
Większy ten.
Ciu, ciu, ciu. Wyjedziesz to stąd? Nie biegło. Się kury nie biegło.